Chcesz być bardziej kreatywny, ale nie bardzo wiesz jak? Podrzucam zatem trzy nietypowe sposoby, które pobudzą Twoją kreatywność do działania. Pierwszy. Zmień swoje otoczenie. Wyjdź z domu albo z pracy i zacznij tworzyć w nowym miejscu. Kawiarnia, park, może biblioteka. Każde nowe otoczenie może pobudzić Twoje zmysły i otworzyć umysł na nowe pomysły. Drugi sposób. Nudź się. Tak, dobrze słyszysz. Pozwól sobie na nudę. Jeśli odłożysz media, różne bodźce, odłączysz się od nich, to dasz swojemu mózgowi przestrzeń do tworzenia. Dlatego nuda może być niesamowicie kreatywna. I trzecia rzecz, stwórz sobie ograniczenia. Na przykład ogranicz sobie czas, narzędzia czy materiały, powiedzmy, bo takie ograniczenia zmuszą cię do myślenia jakby poza schematami i mogą prowadzić do niespodziewanie kreatywnych rozwiązań, bo kreatywność nie zna granic, ale czasem potrzebuje małego pstryknięcia, kopnięcia. Wypróbuj te sposoby i zobacz, jak twoja kreatywność rozkwita. Powodzenia!